Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj jest pierwszy dzień świąt. Wczoraj była Wigilia. Wczoraj miałam cudowne spotkanie, spotkanie z całą moją rodziną. Było dwóch moich wnuków i jedna wnuczka. I syn i córka. Także cała moja najbliższa rodzina była na Wigilii razem ze mną, z czego bardzo, bardzo się cieszę. I właśnie takim moim celem, że bardzo, bardzo chcę jechać do Polski, to właśnie było to, że bardzo, bardzo chcę się spotkać z moją rodziną, całą moją rodziną, z moją wnuczką, z moimi wnukami i z moimi dziećmi. Oczywiście przy okazji jeszcze była większa część rodziny, z czego też bardzo, bardzo się cieszę. I Wigilia bardzo się udała, było naprawdę pięknie, uroczyście i cieszę się, że byłam właśnie tutaj. Bardzo, bardzo się cieszę. Oczywiście, jeżeli chodzi o taką część kulinarną, czyli część związaną z jedzonkiem, to jedzenie było przepyszne, wyszło znakomicie. Ja jestem team barszcz czerwony, więc ugotowałam przepyszny, przepyszny czerwony barszcz. Ugotowałam buraczki. Jak wiecie, kupiłam gotowy zakwas, chyba powiedziałam, że koncentrat. Kupiłam gotowy zakwas buraczany i właśnie w połączeniu jeszcze jakieś tam zioła i jeszcze ugotowałam suszone grzyby, podgrzybki i prawdziwki suszone. Ugotowałam taki wywar i ten cały wywar pachnący grzybami też wlałam do tego barszczu. No, barszcz wyszedł przepyszny. Jak wiecie, pierożki i uszka były zamówione. No nie były rewelacyjne, ale w tak pysznym barszczu smakowało wszystko wybornie. Bardzo też takie podsmażone pierogi też bardzo, bardzo smakowały, nie mówiąc już o mojej sałatce jarzynowej, która zrobiła furorę. Były też śledziki przyniesione przez inne osoby różnego sortu, więc dobrze, że nie robiłam też swoich. Pyszne ciasta.
Także wszystko wyszło bardzo fajnie. Nie powiem, że perfekcyjnie, bo to nie o to chodzi, tylko że liczy się atmosfera, liczy się, że byliśmy wszyscy, że wstaliśmy od stołu najedzeni. Oczywiście pierwszą częścią była przemowa pana domu i podzielenie się opłatkami. Wszyscy podzieliliśmy się opłatkami. Była to taka bardzo wzruszająca i przepiękna część Wigilii. I wspólna wieczerza, co też było bardzo, bardzo miłe. Następną częścią już tak było rozpakowywanie prezentów przez dzieci, co było taką też piękną i oczekiwaną bardzo i oczekiwaną chwilą przez dzieciaczki, prawda? Więc to też było wszystko bardzo mile. Kochani, rozpaliłam w kominku i tak się dymi, że chyba będę musiała zgasić ten kominek, bo nie wiem, strasznie, strasznie się dymi, nie wiem, co źle zrobiłam. I piecze mnie w oczy i leci. Jest ciepło, ale dymi się, <laughs> więc będę musiała zgasić ten kominek, a chciałam, że jak wróci dzisiaj moja rodzina wieczorem, to przywita ich taki ogień z kominka, będzie tak fajnie, przytulnie, cieplutko. <laughs> No zobaczcie, dymi się po prostu bardzo. Taki dym leci. Teraz nie wiem w ogóle, jakbym chciała w ogóle zgasić ten ogień, to nie wiem, jak go w ogóle zgasić. No nie wiem, czy tak rozgrzebać to tak, tak to wszystko pogrzebaczem. O, tak jakoś? Tak, nie, no nie wiem. Tak, to rozdzielić? To się nie paliło? A jest fajnie cieplutko, ale kurczę, no. Ajajaj, tak jest, tak kobieta była harcerka, bierze się za ognisko. No ognisko rozpaliłam. Jest piękne, ale kurczę. Jednym z prezentów, który otrzymałam i z którego się bardzo ucieszyłam, oczywiście jest to jeden z wielu prezentów, są takie oto firma Lilu kolczyki.
Bardzo, bardzo mi się podobają. Byłyśmy kiedyś z córką w sklepie firmowym tej firmy Lilo. Ona sobie coś tam kupowała. No ja wtedy nie miałam za bardzo już pieniążków, żeby wydawać na takie rzeczy. I teraz dostałam te, które mi się najbardziej podobały. Dostałam je właśnie w prezencie. Bardzo, bardzo się cieszę właśnie z tych takich, tutaj sobie siedzę pod kominkiem, z tych takich prześlicznych kolczyków. Dziękuję Ci, córeczko. Oczywiście od syna też otrzymałam bardzo ładne prezenty, z których się bardzo, bardzo cieszę. Między innymi jakieś tam perfumiki i mój ulubiony krem. Dziękuję Ci też bardzo, mój synu. <laughs> Także z prezentów jestem bardzo zadowolona, chociaż uważałam, żeby te prezenty były raczej takimi prezentami symbolicznymi. Także prezenty się udały i dzieci są zadowoleni i dorośli, z czego się bardzo, bardzo cieszę. Moja córka między innymi dostała ode mnie takie papucie, kapciuszki z cyrkoniami, cieplutkie, kupiłam w TK Maxie. Są takie mięciutkie, wygodne i co mi się w nich podoba, że nawet zimą, zobaczcie, ubieramy sobie i widać nasze przepięknie wypielęgnowane stopy z pomalowanymi paznokciami, bo ja maluję paznokcie nawet zimą u nóg. U nóg są pomalowane zawsze. Wypielęgnowane, pomalowane. Także wyglądają tak milutko i cieplutko. Bardzo się ucieszyła i to jest najważniejsze. Jest to oczywiście jeden z prezentów. Bardzo, bardzo się cieszę właśnie z mojego prezentu, który dostałam z tych przepięknych kolczyków. Przepięknych, podobają mi się bardzo. A teraz zgadnijcie, co ja dla siebie kupiłam, jak ja sama od siebie, dla siebie zrobiłam prezent pod choinkę. Nam się to należy.
Taki chciałam, o tym marzyłam od wielu, wielu lat. Biegałam, marzyłam po prostu o beżowym płaszczyku firmy Max Mara, ponieważ mam już jeden. Jest to taki, który mam, jest takiej tańszej firmy Max Mary, ale tak marzyłam o takim beżowym płaszczu albo kamelowym płaszczu firmy Max Mara. I taki teraz mam. Taki właśnie sobie kupiłam. Jest on taki. Jest w takim jasno-beżowym kolorze. Jest to taka nowa struktura, która pojawiła się dopiero w tym roku. Jest przez markę Max Mara. Jest to nowość. Zobaczcie, ma takie włosy, dlatego że jest tu wełna, jest tu alpaka. Więc skład tego płaszcza jest rewelacyjny i widać, że jest on bardzo, bardzo ciepły. Max Mara Weekend. Jest to też ta tańsza marka Max Mary, bo Max Mara ta chyba Studio czy Max Mara, to już w ogóle zapomnij, ceny są tak wysokie. Płaszcz jest przepiękny. Wygląda tak, może tak nie potrafię go teraz przymierzyć, ale kolor wydaje mi się, że jest przepiękny, jest bardzo miły. Jest to rozmiar 40. Jest taki fajny, luźny, troszeczkę oversize'owy i ma jedną wadę, jest po prostu za długi, dlatego przyleciał tutaj ze mną do Polski, bo będę tylko tutaj, będę szukała jakiejś pracowni krawieckiej, która mi ten płaszczyk skróci. Ale bardzo mi się podoba i uważam, że jest piękny. A teraz czas na kawę z Wami. Pyszną, gorącą kawę. Ja piję czarną kawę. Także zapraszam Was na kawę i do tego pysznego makowca. Pijąc z Wami kawę, tak też myślę, czy nie przesadziłam, kupując ten płaszcz? Czy dobrze zrobiłam, bo długo, długo zastanawiałam się i właściwie był w pudełku gotowy do odesłania. Ale tak teraz, kiedy już minął miesiąc i nie można go odesłać, pomyślałam sobie, że a dlaczego źle zrobiłaś? Twoje pieniądze. Kupiłaś sobie to, co będziesz nosiła następne 10 lat. Na przykład Wam powiem, że ten mój na przykład biały płaszczyk, prawda?
Powiem Wam, że mój biały płaszczyk, też z alpaki, który kiedyś kupiłam w Polsce, on ma 15 lat. 15? Ja go kupiłam może 10 lat i on jest ciągle idealny. Troszeczkę jest teraz na mnie za ciasny, taki nie za ciasny, ale no, troszkę mam za dużo kilogramów. Ja go ciągle czyszczę, bo on jest jasny, naprawdę jest taki śmietankowy, biały i nic się z nim nie dzieje, ponieważ jest tak dobrze wykonany, jest z takiej wełny alpaki, to jest 100% alpaka. Przepraszam, bo chyba mam mak. I jestem bardzo zadowolona. I tak myślę, że ten płaszcz Max Mary też będę nosiła długo. Też go będę nosiła przez długie, długie lata, bo jest piękny, ma piękny kolor i cieszę się, że nie kupiłam tego koloru kamelowego, taki typowy ciemny kamel, bo ten kolor podoba mi się dużo bardziej. To jest taki kolor właśnie, jak ja chciałam, taki beż, taki ciemnobeżowy, bo ja kocham kolor biały, kocham kolor śmietankowy i w takich kolorach też mam i swoje futerko na przykład, też niedawno kupione. Mam takie śmietankowe futerko i w zeszłym roku kupiłam sobie futerko Tommy Hilfigera sztuczne, ale że wyglądam w nim po prostu jak niedźwiedź, teddy bear się śmieją, czyli taki niedźwiedź, więc będę go chciała w styczniu sprzedać, bo właśnie jest już po oczyszczeniu i będę go chciała sprzedać. Myślę, że te futerka są szalenie modne, noszą je influencerki, noszą je celebrytki. Także wydaje mi się, że nie będę miała problemu, żeby to moje futro Tommy Hilfigera sprzedać. Takie sztuczne futerko. A cieszę się z tego, co mam. To znaczy, czy mam, tak analizuję ciągle, czy dobrze zrobiłam, że tyle pieniędzy, że to, może mam jakieś wyrzuty sumienia. Nie mam. I cieszę się z moich prezentów bardzo. Powiedzcie mi, czy też zrobiłyście sobie jakiś fajny prezent? Czy macie fajny prezent dla siebie? Najważniejsze wy jesteście. Bo jak my sobie nie kupimy teraz coś, kiedy pracujemy, coś fajnego, coś drogiego, to później, żyjąc już tylko z emerytury, zapomnij. Korzystajmy z życia, dopóki się da.
No i ciekawa jestem, czy sobie kupiłyście i co kupiłyście sobie, co fajnego. I czy jesteście zadowolone z tego, czy dopiero macie zamiar sobie kupić coś pod choinkę. Bo to może być tak, że... A teraz kawa jest wypita, prawie jeszcze mi troszkę zostało, ale to już szykuję się i wybieram się na spacer. Wiecie co? Pogoda, no na szczęście nie pada. Jest jaka jest. Kominek wygaszony. Udało się. Jestem właśnie na spacerku. Tutaj dookoła są lasy, więc jest cudowne, świeże powietrze. Za mną jest dworek, który jest pod ochroną. Tu jest właśnie taki przepiękny dworek, a tu niedaleko jest kościółek. Przepiękny też zabytkowy kościół. I teraz właśnie wybieram się do tego kościółka, bo to nie jest kościół, tylko kościółek. Szkoda, że nie możemy wejść do tego właśnie kościółka, ponieważ jest w remoncie już dosyć, dosyć długo, ale obok jest takie pomieszczenie jakby wybudowane zastępcze i tam odbywają się msze i wszelkie uroczystości rodzinne związane z uroczystościami rodzinnymi, religijnymi. Właśnie odbywają się obok, w takim pomieszczeniu zastępczym. Kościół jest z roku 1792. Piękne drzwi. Kochani, właśnie jestem w szoku. Zaczepił mnie ksiądz proboszcz, ksiądz, gdzie ta parafia należy do niego. Tu go widzimy tak z daleka, bo nie chciał nagrać wywiadu razem ze mną i opowiedział mi właśnie, że chciałby bardzo, bardzo od dłuższego czasu walczy o renowację tego kościółka, No niestety jakieś tam władze, nie chcę mówić jakie, sprzeciwiają się. On chce, to jest malutki kościółek, tu jest tylko na 80 osób, które mogą się w nim zmieścić. Jak widzieliście, cmentarz jest obok i Nawet były takie plany, żeby z tego kościoła zrobić kaplicę cmentarną. Ja się przeraziłam, bo ja jeszcze księdzu powiedziałam wcześniej, księdzu proboszczowi, że jeżeli bym była młoda, to chciałabym właśnie w takim kościółku brać ślub, jak ten, takim uroczym, takim, no wiadomo, o co chodzi, te przepiękne, małe, urokliwe kościoły, które też są przecież w górach. Opowiedział mi, że ten dworek właśnie, który wam pokazywałam, że w tym dworku właśnie przyjeżdżał tutaj Sienkiewicz. Mieszkał Sienkiewicz ze swoją żoną, która też się tutaj, Sienkiewiczówną, która też się tutaj, czy Sienkiewiczową, która też się tutaj leczyła, bo była chora na płuca. I w tych lasach kampinoskich rozgrywały się wojny. Tutaj ten kościółek był ostrzeliwany w czasie II wojny światowej i też przyjeżdżał tutaj ksiądz Wyszyński. Do tego kościoła przyjeżdżał ksiądz kardynał Wyszyński. Także jest naprawdę cudowna, cudowna historia. A tutaj niedaleko, jak zobaczycie, gdzie stoją takie namioty, to była karczma, gdzie walczył Bohun z Wołodyjowskim. Także cudowna, cudowna historia tutaj tych lasów kampinoskich i no, piękna, piękna historia, piękny kościół, piękny niedaleko dworek, w którym mieszkał Sienkiewicz. No, cieszę się, no, zapytał, <laughs> po prostu ksiądz proboszcz mnie zaczepił, co ja tutaj nagrywam i o czym ja mówię. <laughs> Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie z mojego spaceru, który <laughs> zakończył się rozmową z księdzem proboszczem. No, życzę temu mojemu księdzu proboszczowi, żeby po prostu udało mu się wyremontować ten kościółek, wyremontować jak najszybciej, żeby nie zgodził się, żeby z niego była kaplica cmentarna, a no i cały czas jest właśnie w renowacji ten prześliczny Sienkiewiczowski dworek. I to się udało. I chciałby wybudować właśnie tutaj tą karczmę. Też mu życzę, żeby właśnie wybudował taką cudowną karczmę, gdzie właśnie karczma na polu, gdzie walczył Wołodyjowski z Bohunem. Coś pięknego, no piękna historia, no kocham te polskie historie. Ach, naprawdę. <laughs> Niesamowite spotkanie z księdzem proboszczem. Piękne tereny, piękne zielone tereny, piękne lasy, no powietrze rewelacyjne. Także cieszę się, że wyciągnęłam się na spacer. Kochani, zamknięta brama, którą weszłam, nie zauważyłam. Zobaczcie, i muszę biegnąć dookoła, czyli będzie dużo kroków. Wróciłam właśnie z niesamowitego spaceru. Ze spaceru, do którego po prostu można powiedzieć, że wyprowadź psa na spacer, wyprowadź Basię na spacer, czyli po prostu tak na siłę. Spacer okazał się niesamowicie ciekawy. Zobaczcie. Chodziłam tam po łące, chodziłam tam koło kościółka, koło pięknego, zabytkowego kościoła z 1792 roku. Koło dworku, o którym dowiedziałam się od księdza proboszcza, że jest to dworek, w którym mieszkał Henryk Sienkiewicz z żoną. Coś niesamowitego. Czyli chodzisz ścieżkami historii, przepięknej polskiej historii, że jest tam polana, gdzie walczył Bohun z Wołodyjowskim, że na tym miejscu ksiądz proboszcz chce wybudować karczmę. Przepiękne plany, przesympatyczny ksiądz proboszcz. Widać w nim taką walkę, wolę walki właśnie o tych ludzi, o swoją plebanię, o mieszkańców plebanii, żeby im wybudować piękny kościół, żeby, jeżeli miałby być nowy, to w stylu skandynawskim. I takie rozmarzenie tego księdza, jaki ten kościół ma być, ile ma pomieścić wiernych, ile ma pomieścić ludzi, bo ten maleńki kościółek, który wam pokazywałam, mieści tylko 80 osób. I jest w tej chwili w renowacji, jest zamknięty. No, ksiądz proboszcz walczy o może zmianę tego kościoła, powiększenie go troszeczkę, żeby więcej osób mogło do niego wejść i się zmieścić, ale wiadomo, że napotyka ciągle jakieś tam przeszkody. Niesamowita rozmowa z księdzem proboszczem, niesamowita historia tych ziem tutaj i cudowne, cudowne powietrze. Mimo że nie ma śniegu, nie ma mrozu, jest to czyste, takie fajne No, spacer podobał mi się bardzo, a teraz zrobiłam sobie pyszną herbatę z miodem i z cytryną, taką na szybciutko, gorącą po spacerze. I kochani, i biorę się za lodówkę. Zaraz będę robiła sobie obiadek. Na szczęście wszystko mam gotowe. Mam jeszcze właśnie z wczorajszego dnia przepysznego łososia, którego robiła moja córka. Coś pysznego. Muszę dokładnie sobie zapisać ten przepis. Pyszny jest ten łosoś pieczony w piekarniku z taką salsą na wierzchu. No, coś pysznego, właśnie już mam na niego ochotę i będzie z sałatką ziemniaczaną, czyli z moją sałatką ziemniaczaną, a później grzane wino. <laughs> Taki będzie samotne moje popołudnie, ale cieszę się, że mam Was, że mam sobie z kim porozmawiać, miałam z kim wypić kawę, teraz mam z kim wypić herbatkę, pogadać sobie o ubiorach, jeszcze o świętach, o tym wspaniałym czasie. Bardzo, bardzo dziękuję Wam, że jesteście. Bardzo dziękuję za wszelkie komentarze, za przepiękne życzenia, które wysłałyście do mnie, czy i wysłaliście, bo też zdarzają się nie tylko same dziewczyny, ale też i chłopaki. Bardzo, bardzo wszystkim dziękuję i życzę dalszych zdrowych, wesołych świąt. A ja się biorę za jedzenie i żegnam się z Wami w dzisiejszym dniu. Kiedy będzie następny? Nie wiem, <laughs> kiedy mi się uda coś nagrać, ale będę chciała na pewno się z Wami jak najszybciej spotkać. Pa, pa. Nie obracaj się. <laughs> Sam się obraca. Żegnam się z Wami jeszcze raz, papa. Miłych, radosnych świąt jeszcze tego drugiego dnia i tego dzisiejszego wieczoru. Żegnam się. Pa, pa.